Szanowni Państwo, tygodnik Wprost informuje, że premier Donald Tusk chciałby pozbyć się minister edukacji Barbary Nowackiej. Prawda, że ciekawa informacja, zwłaszcza w kontekście tych różnych dziwnych plotek, które krążyły po mediach w ostatnich tygodniach. Donald Tusk według informacji Wprost ma mieć taki plan. Najpierw we wrześniu dojdzie do wchłonięcia przez Platformę Obywatelską Inicjatywy Polskiej Barbary Nowackiej. No, w ramach tego, że Inicjatywa Polska to jest zupełnie osobny byt polityczny, osobna partia do Platformy Obywatelskiej, Barbara Nowacka jest de facto koalicjantem, tak? No i w ramach tej koalicji ona ma stanowisko ministra edukacji. Tusk ma mieć taki plan, że po tym jak włączy do Platformy Inicjatywę Polską, zmusi do odejścia Barbarę Nowacką. Ma być niezadowolony z pracy resortu edukacji, ma być niezadowolony z samej Nowackiej i będzie szukał sposobu, żeby się jej pozbyć. Kiedy Barbara Nowacka będzie de facto członkiem Platformy Obywatelskiej, droga do tego będzie otwarta. Po prostu Donald Tusk może w ramach tego ministerstwa, które jemu przysługuje, po prostu jako koalicjantowi, jako liderowi Platformy, po prostu usunąć, podać panią Barbarę Nowacką do dymisji. I chyba najwyższy czas. Ma się to wydarzyć jesienią tego roku. Polska szkoła jest w opłakanym stanie. Polska edukacja niszczeje każdego miesiąca. Panie premierze Tusk, proszę odwołać Barbarę Nowacką jak najszybciej i dać fachowca na stanowisko ministra edukacji.